Oto prawdziwy mrok. Koniec gierek. Wcześniej! Boisz się cieni? Jestem bardzo szanowanym mężczyzną. Próbuj dalej. Skoro nalegasz. Zaskoczyłem cię? Nic nowego. Firma zawsze wygrywa. Wszystko przejdzie w mrok. Ten garnitur to nie koniec moich zalet. Oto potęga Vitae. Giń! A! Jak to mówią, szata zdobi człowieka, a garnitur czyni mężczyznę. Ha, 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 ha. Starożytni bogowie szaleją za stylową Zeda. Oto nasz przesławny hazardzista Draven. Wpadłeś postawić słaby zakład? Ta moc jest niezwykle kusząca. Masz moją uwagę. Moi szefowie chcieliby cię poznać. Moje dokonania to dopiero początek. Głupcze! Czy to mnie szukasz? <laughs> Nie zatrudniamy więcej brzuchomówców. Spadaj, młody. O! O! Rzuć okiem w wieczność. Poczuj to! <laughs> Drżyj przed żywym cieniem. Żegnaj, Leono. Teraz już nikt nie powstrzyma zmiany. Nadciąga wieczność. Im jaśniejsze miasto, tym mroczniejsze jego cienie. <laughs> Za każdym mężczyzną sukcesu stoi coś większego. Ha! Nigdy nie lubią moich kreacji. <laughs> Skoro świat musi się odrodzić, powinienem ubrać się stosownie do okazji. Moi inwestorzy patrzą uważnie. Kryją się w Vitae. Skupiają się na garniturze, a nie na tym, co się wydarzy. Rach ciach. <laughs> Obserwują nas. Nie pobrudź mi garnituru. Co powiesz na wyjście nocą na miasto? Prawda objawi się na końcu. Wśród zabójców zawsze jestem numerem jeden. Mała rada, Dravenie, nie obstawiaj więcej niż masz. Mrok nigdy nie wyglądał lepiej. Już za późno i Nox Vegas zdążyło pogrążyć się w mroku. Zarząd chyba przywrócił mnie na stanowisko. <laughs> To miasto jest moje, wzdłuż i wszerz. Trzymaj się z dala od mojego miasta. Mówiłem ci, że posada ninja jest już zajęta. Zakończę to stylowo. Brand, głowa ci się pali. Nie obawiaj się niezrozumiałego. Mroczny, czysty, nieskażony. Należę do wyjątkowego klubu. Nie martwcie się, niedługo wszyscy do niego dołączycie. Pora coś udowodnić. Nigdy nie będziesz mną. Moje cienie to coś więcej niż tylko gra świateł. Spójrz ponad blichtr i szyk, by zobaczyć, co wije się pod spodem. Pozwól, że zademonstruję. Twoja tarcza nie zablokuje prawdy, Leono, ale dobrze o tym wiesz. Oto jestem! W Wite kryje się więcej, niż im się wydaje. Wszyscy pili Witę. Wszyscy wiemy, co nas czeka. Ja zadbałem o swoją przyszłość. Potęga ma swoją cenę, która była dla mnie akceptowalna. Zdaje się, że facet w garniturze zawsze wraca. Nie rzucaj wyzwań lepszym od siebie. To ty pokazałeś mi Witę, Malzaharze, wpuściłeś starożytne siły. Znalazłem swoje miejsce w tym świecie i jeszcze w kolejnym. Jestem cieniem za twoimi plecami, mrokiem w twoim umyśle. Zdradzić ci sekret? Wszyscy oni to ja. Mrok przekształca nas w to, czym zawsze mieliśmy być. Wiedziałeś, co było w Wite, prawda, Miles? Kim jesteś, LeBlanc? A może powinienem zapytać, czym jesteś? Czas na gwóźdź programu. Za późno. Oto twoja nagroda. Klasa sama w sobie. Ech. Niech ktoś mnie powstrzyma. Wymuskany, wypieszczony. Zed nigdy nie wyglądał lepiej. Słońce nigdy nie zachodzi, światła nigdy nie gasną, a cienie czekają na swoją kolej. Przypaliłeś mi marynarkę, Brandzie. Prześlę rachunek.
Skończyłem z tobą, ale moi szefowie wprost przeciwnie. Przekraczaj granice, a otrzymasz nagrodę. Za wolno! Zakosztuj życia w luksusie. Ja! Może i żyjesz wiecznie, ale to ja mam prawdziwą potęgę. Mrok uzależnia. Cóż! Prawda ukryta to prawda stracona. Prawda ma swoją cenę. Istnieje w każdym cieniu. Śmierć jest bez znaczenia. Po co walczyć, skoro i tak zyska na tym Zed? Przerastam cię, ale zawsze tak było. O, zabawne. Przerosłem twoje oczekiwania? Miasto zbrodni to schemat tego, co nadejdzie. Następna dostawa Vitae ma być podwojona i chcę ją za darmo. Zasługujesz naprawdę. Łatwizna. Prawdziwa władza zasługuje na odpowiednią oprawę. Zamiast uciekać, podchodzisz coraz bliżej. <laughs> Mógłbym tak bez końca, a ta moc mi na to pozwoli. Zniszczyłem cię, a przy tym świetnie wyglądałem. O, tutaj! Zamilcz! Pomalujmy to miasto na czarno. Podziwiaj! Rzucam długi cień z wyżyn społecznych. Cienie domagają się chaosu i go dostaną. Wite mnie oświeciło. Nadchodzą wielkie zmiany, nikt ich nie powstrzyma. Wyglądam dobrze, czuję się dobrze. <laughs> Skrojone na miarę. <laughs> Dobiłem wielu interesów, ale ten był prawdziwą okazją nie do przepuszczenia. To spojrzenie, gdy już zrozumieją. Uwielbiam je. Nawet się nie porównuj. Rzadko wychodzisz ze swojego penthouse'u i coś się stało. <laughs> Nie masz pojęcia, jak martwo będziesz wyglądać.